Koło Naukowe Biometrii, Analizy i Przetwarzania Obrazów i Sygnałów powstało tak nieformalnie już w dwa tysiące piętnastym roku. To był tak naprawdę sierpień, kiedy wspólnie z kolegami po serii wykładów pana profesora Khalida Saeed rozpoczęliśmy działania nad biometrią. Oczywiście to były działania też motywowane przez pana profesora. Dostaliśmy informacje, jakimi próbkami, jakimi sygnałami mamy się zająć, co mamy przetwarzać.
Koło biometrii nasze nazywa się biometria i przetwarzanie analizy obrazów. Czyli tutaj zajmujemy się cechami biometrycznymi, fizjologicznymi, behawioralnymi, czyli jak rozpoznawać człowieka przez odciski palców, tęczówkę, przez twarz i tak dalej. No i behawioralne, czyli przez chód, jak można rozpoznać człowieka, pisanie. Studenci sami chcieli iść w tym kierunku, rozwijać się. Po prostu prosili mnie o coś takiego i złożyliśmy jak na, najbardziej to koło, do którego bardzo dużo osób od razu należało. Uczyli się pewnych algorytmów, metodologii, przetwarzania obrazów, analizy i tak dalej. No i przykładami tych obrazów były cechy biometryczne. Natomiast potem pomalutku zaczęliśmy kupować urządzenia. Zaczęliśmy kupować urządzenia biometryczne, jakie to czytniki linii papilarnych, aż właśnie pojawiły się możliwości. Kupiliśmy kamery do rejestracji twarzy, do rejestracji tęczówki, no troszeczkę droższe i do siatkówki też weszliśmy głęboko do dna.
Jeżeli chodzi o ciekawe rozwiązania, które wyprodukowaliśmy, to jest pierwsza publikacja, która powstała w dwa tysiące szesnastym roku. No i tak naprawdę dotyczyła ona szybkości pisania na klawiaturze oraz ruchu myszą, połączenie tych dwóch cech. Oczywiście mogłoby się wydawać, co tak naprawdę ma ruch myszą. No przecież każdy z nas rusza, rusza dokładnie tak samo. Natomiast jak się jednak okazało, każdy z nas inaczej trochę nią rusza. Jest inny ruch, inna motoryka ruchu, ale również nawet inne klikanie przyciskami. Ponadto dzięki uczestnictwu w kole, dzięki współpracy z panem profesorem, także nawiązaliśmy współpracę z Uniwersytetem Medycznym. I tutaj pracowaliśmy wspólnie nad systemami dotyczącymi rozpoznawania chorób siatkówki oka, przede wszystkim retinopatii cukrzycowej, co też podsumowaliśmy w formie publikacji, ale także pracowaliśmy nie tylko jakby na obrazach kolorowych siatkówki oka, ale także na obrazach O C T. O C T, czyli no, ja to zawsze nazywam taką tomografią oka. I również tutaj pracowaliśmy nad zmianami wysiękowymi. Teraz aktualnie jakby na bazie tych wyników staramy się również opracować pełny system wspólnie z nakładką na telefon, abyśmy nie musieli iść do lekarza, tylko aby każdy z nas mógł samodzielnie kontrolować stan swojego oka. Więc to jest na pewno interesujące. Natomiast co jeszcze nam się udało, to jest także powstawanie multimodalnych systemów biometrycznych. I to takich, które no nie są standardowe, bo e, chociażby pracowaliśmy i nadal pracujemy nad systemem, który dotyczy trzech cech pobieranych z palca. Tutaj już oczywiście pracujemy nie tylko nad tą częścią software'ową, ale także nad hardwarem, nad stworzeniem własnego urządzenia.
Obecnie spotkania koła odbywają się też online i głównie skupiamy się na tym, żeby prezentować Członkom koła krótki wykład, na którym omawiamy wybrane zagadnienie. Później jest do końca spotkania live coding, część dotycząca samej biometrii, część dotycząca trochę platformy kropka net. Zajmowaliśmy się na przykład algorytmami binaryzacji, różnego rodzaju przetwarzaniem obrazów. Przetwarzanie obrazów może polegać na przykład na nakładaniu na obraz konkretnych filtrów, odszumianie, właśnie wspomniana binaryzacja, na przykład szkieletyzacja obrazu. Z takiego obrazu później sczytuje się punkty charakterystyczne, zapisuje się ich współrzędne. To wszystko trafia do bazy danych. Z bazy danych można to później wyciągnąć, porównać, kiedy ma się próbkę od konkretnej osoby.
Coraz więcej mamy chętnych wśród studentów, a więc my uczymy ich czegoś tam nowego, co czasami na wykładach bywa, albo czasami nawet poza wykładem, bo trochę praktyki też. No i znaleźli się studenci, którzy chcieli rozwijać to naukowo jeszcze, aż właśnie pojawiły się możliwości wykorzystania pewnych grantów z Motorola na podstawie moich doświadczeń z Motorola Solutions w Krakowie, bo tam w A G H miałem akurat dwa takie granty, dzięki którym mogliśmy pozwolić sobie na budowę, budowę tego akurat właśnie laboratorium, co widzimy.
Będąc w kole naukowym mieliśmy okazję brać udział zarówno w konferencjach krajowych, jak i zagranicznych. Chociażby w dwa tysiące szesnastym roku wzięliśmy udział w konferencji C S I M, która miała miejsce w Wilnie. W dwa tysiące siedemnastym roku uczestniczyliśmy online w konferencji w Indiach. Natomiast w tym samym roku mieliśmy okazję również być w Japonii na, na konferencji I C B A K E, ale także dzięki panu profesorowi uczestniczyliśmy w takich wydarzeniach jak chociażby Data Science Summit czy konferencje What the Hack, które także dotyczyły cyberbezpieczeństwa. Oczywiście Data Science Summit to, to jest konferencja bardziej związana, no jak sama nazwa wskazuje, z przetwarzaniem danych, natomiast również na niej mogliśmy nawiązać współpracę z różnymi ośrodkami.
Podstawowe korzyści bycia w kole no to rozwijanie swoich zainteresowań. Są to też po prostu spotkania towarzyskie, czy na Discordzie, czy właśnie na żywo w pracowni. Więc można poznać ludzi, którzy interesują się podobnymi zagadnieniami, podobnymi rzeczami. Mogą z tego wyjść jakieś fajne projekty, współprace grupowe. Koło Naukowe Biometrii zaprasza nowych członków. Czekamy na wszystkich bez względu na semestr, na którym obecnie są. Każdy znajdzie coś dla siebie.